Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play GTA Online. W tym odcinku zrobimy sobie napad na Cayo Perico. Jak widać, zwiad został zrobiony, misje w terenie też, oczywiście te niezbędne. No i teraz czas na finał. Transport Longfin. Kolejny punkt infiltracji to będzie dok północny, bo trzeba zebrać trochę tych pobocznych łupów. Punkt wejścia do rezydencji, tunel odpływowy. Punkty ucieczki obojętnie. Pora dnia dzień. Uzbrojenie jest, agresor, tłumiki. No i możemy zaczynać. A, jeszcze strój. Strój może szycha. Tutaj weźmiemy coś pod kolor. Może być komin na przykład. O, idealnie. Gotowy do gry, zaczynamy. Misja, napad na Cayo Perico. No i płyniemy prosto na brzeg, co mi się nie podoba. Trzeba się dostać do rezydencji El Rubio, ale wcześniej płyniemy sobie do doku północnego.
Well, well, you have done this so often, you hardly need me. You should be doing this with your eyes closed this time, yes? <laughs> No, do not worry. I shall be here. I will not miss this for anything. Now, make your preparations. You will be ashore soon. GPS locked. I have your position. I will also access compound CCTV to see you when you are there.
Trzeba tutaj na brzeg się dostać. Dobra, może niech tutaj sobie zostanie ta łódź. Okej. Dobra. Może zdejmiemy tego gościa tutaj.
Remember, cameras everywhere. Almost like Mr. Rubio feels a little paranoid sometimes.
Albo on nam nie przeszkadza w sumie. Tutaj tylko musimy wejść. No, co jest? Jeszcze ten kolega tutaj musi wejść.
No, szybciej, kolego. Dobra.
You Americans with your self-sufficiency, infiltrating private islands on your own. In Russia, we bring friends, and our friends bring bags. More bags, more money in bags. Perhaps next time, yes?
Zabieramy... Co to jest? To jest chyba koka. Nie, to jest marihuana.
By the way, don't worry about leaving space in your bag for main objective. I have crafted special compartment for it. Cushioned, of course.
No, to jest jakaś 1/3 torby. Tutaj powinna być prawie pełna.
I remember I once ran mission at nuclear reactor.
No to jeszcze lecimy sobie po kasę.
Everything went smoothly until we realized how heavy is a brick of plutonium. Very heavy. Take my advice. You need to run fast, pack light.
Dobra. Udało się po cichu. Ostatnią rzecz zabieramy. Tutaj jest kasa. No i torba na łup jest pełna. Dobra, teraz wracamy do łodzi. Możemy się nawet przejechać. No i teraz płyniemy sobie prosto do rezydencji.
You know, in a way, I admire Mr. Rubio. We steal from him, and he restocks the cupboards with goodies. Ah? We Russians love an optimist.
W rezydencji mamy jeszcze obrazy, ale obrazów już nie zmieścimy. No i naszyjnik rubinowy. Nie, to jest chyba klejnot. Już nie pamiętam, co to jest. Ale coś drogocennego. Na pewno jest w gablocie.
Jeszcze kilkadziesiąt sekund i będziemy na miejscu.
You know, I think this will be the most profitable job of my career. On days like this, I am glad I left the Navy.
No, trzeba to opłynąć niestety ten cypel i wpłynąć do zatoki. I już jesteśmy praktycznie na miejscu. Tutaj jest wejście pod wodą. Dlatego jump do wody.
All right, see you in maintenance room.
No i przecinamy kratę. No i gotowe.
You know, I once knew an admiral who said that swimming through an undersea pipeline was closest he felt to inner peace. An interesting man. God rest his soul. So, next up, swimming pool maintenance.
Wchodzimy do środka. O, zapomniałem maski założyć. To znaczy maski tej oddychającej oczywiście.
Are you in? You did not get sucked into a turbine. Ah, I knew you'd be fine. How likely is it I have two operations in the same way, huh?
O, nie tędy.
Now, we'll look for the vault. Maybe start in the central building.
To znaczy mogłem tędy przejść, ale idzie tutaj ten, który mi jest tutaj bardzo niepotrzebny.
You should remember there is a cliff here. It is an attractive Alternative to being captured alive.
Hay muchas caras nuevas por aquí. Usted es el primero que reconozco hoy. Sí, pues. ¿Y qué esperaba? Pues sí.
Be careful in this area. Mr. Rubio's personal bodyguards, they know their soldiers, and they will know you are not one of them, no matter what uniform you are wearing.
Ok, mamy klucz, czyli możemy sobie wejść do biura. Tu jeszcze mamy jednego ochroniarza. No i alarm się włączył, no niestety. No to nic. Po prostu będzie troszkę trudniej.
It would be rude not to check the safe, I think.
Pójdziemy sobie tędy z powrotem. Wchodzimy sobie przez kraty. Nie zauważyłem, a właściwie to nie wiedziałem, że on tu będzie. Zawsze to po cichu robiłem.
Another fingerprint scanner, no trouble. Same as before, we have tool for this. You will see fragments of previous scans. You just need to cycle through them to match them to target scan, while not getting shot in the head.
Okej, jeden odcisk. O, tylko jeden. No to fajnie.
Did it work? Okay, time to move. That was close, but you made it. Again.
Teraz tutaj ostatnia krata. No i mamy klejnot, diament, różowy diament.
You know what's even harder than slicing through bomb-proof glass using a plasma cutter? Doing it under machine gun fire. And I should know.
Byleby nie przegrzać. I mamy otwarte.
Ah, the fine art of the plasma cutter, a submarine mechanic's best friend.
Zabieramy
You must treat her gently, or she will overheat.
i spadamy.
The last time I stole a diamond this size, my team did a 3-day sprint through the rainforest back to the coast.
Wejdziemy sobie tędy.
So, no complaining about the escape route. From what I can tell, they have sealed the drainage pipe.
Ciekawe, ile tutaj mamy ochrony.
You will need another way out.
¡Jueputa! ¡Vino por su cuenta!
They have backup on the way.
No w sumie to nie jest źle. Dobra, wychodzimy. Nie wiem, czy przeżyjemy to. Miejmy nadzieję.
Tutaj motocykla nie ma.
Good job. The compound is behind you. All that stands between you and immortality is the possibility of your imminent death. Now get out of there.
Ale jest motocykl, dobra.
Your exit route via the airstrip is on your GPS now.
Tutaj też jest. Ten się bardziej przyda. No to jedziemy do wyjścia, że tak powiem.
Attack boats in the water. Be careful. You know, this time I think you may have broken him.
Zaraz, czym to się robiło? Czym się zakładało maskę? Muszę na chwilę się wynurzyć.
Well, well, judging from their comms, it sounds like Mr. Rubio is reaching for his helicopter. Again. Looks like Mr. Rubio is heading back.
Może ekwipunek? Nie pamiętam. A, udało się, dobra. Zapomniałem, jak się zakłada maskę do oddychania, oddycharkę, ale udało się. Nie udało się bez wykrycia, ale udało się spełnić raczej wszystko na dodatkowe 100 tysięcy. Potencjalny łup 4600, 1,5 miliona faktyczny łup. Nie daj się wykryć. O właśnie, to się nie udało. No więc tylko 1,5 miliona. Na tym sobie skończymy ten odcinek, więc jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz. Hej!